Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Za sekundę zaczynamy. Muszę sobie poustawiać wszystko tak, żeby działało. Niestety w tym formacie wyświetlania nie mam możliwości zrobić tego przed rozpoczęciem nagrywania. No cóż, po prostu tak to tutaj działa i, i już. Ale to zajmie, myślę, tylko chwilkę. Dzień dobry, Musashi, witaj. J M D, witaj J M D. Fajnie, że jesteście już tak wcześnie, ranne z was ptaszki. Yy, Okej, słuchajcie, coś jeszcze bym chciał tutaj. Chyba odnośnie społeczności, tam sportowy napisał dość dużo. Kacper, witaj Kacper. Ym, sportowy yy, właśnie zadał ciekawe pytanie, czy jakiś metal był sygnowany, a obecnie nie jest? Czy na przykład srebru grozi to, że nie będzie potrzeby go sygnować, bo to zbyt tani metal i odwrotnie? Czy jest szansa, że miedź bądź jakiś inny metal zacznie być sygnowany? Tak na dobrą sprawę sygnowana była, była cyna. Były cechy konwisarzy i tam dbano o jakość tej cyny, dlatego że na pewnym etapie zorientowano się, że ołów jest niebezpieczny dla zdrowia. W związku z tym zabroniono używać ołowiów innych w stopach, które w innych stopach niż takie, które zawierają co najmniej dziewięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt pięć procent cyny. I wtedy cechy konwisarzy sprawdzały to, czy konwisarz robi, robi właściwie naczynia cynowe, czy nie. Więc tam było coś w rodzaju cechowania, ale to było z przyczyn no, toksykologicznych, tak można by to nazwać. Natomiast czy dzisiaj jakiś nowy metal szlachetny zostanie wprowadzony? Wątpię. To raczej jest mało możliwe. Te, me, te metale szlachetne, które są znane, poza oczywiście tymi używanymi. Zwróć, zwróć uwagę na przykład na pallad. Pallad już jest kompletnie, yy, kompletnie niepopularny, a tam jest to yy, probiernictwo dla palladu. Ono zostało wprowadzone stosunkowo niedawno. No i tak na dobrą sprawę jest, jest takie trochę martwe, bezsensowne. Ja jak zobaczę gdzieś jakiś wyrób z palladu, to, to w ogóle jestem uchachany, że o rany, to pierwszy raz od dwóch lat ktoś przyniósł. Ostatnio ktoś przyniósł obrączkę z palladu. Tak, to właśnie, o, jakie to wydarzenie, że Aż sobie musiałem przypominać, czy ta cecha to rzeczywiście cecha palladu, czy to po prostu jest jakaś dziwna deklaracja, bo po prostu zwyczajnie tego nie pamiętam. Więc wątpię, żeby ktoś na jakiś ren, czy, czy jakiś taki metal typu osm albo, albo ruten chciał cechować takie wyroby, bo po prostu się ich nie robi. Po prostu tego nie ma. A tworzenie prawa po to, żeby było na zapas, no można, tylko po co. Także tak mi się to wygląda. Miedź jest metalem przemysłowym. Jeżeli srebro stanie się metalem przemysłowym i przestanie być chętnie wykorzystywane do produkcji biżuterii, co myślę też póki co nie grozi srebru, to wtedy mogło przestać być cechowane. Natomiast póki co urzędy probiercze zarabiają zbyt dużo pieniędzy na to, żeby to odpuścić. Więc, więc to tak będzie funkcjonować. Słuchajcie, dzisiaj chciałem, troszeczkę, tak troszeczkę inna forma niż, niż zwykle, bo znowu będę chciał pokazać Wam coś w pracowni. Rzecz, której nigdy, ale to przenigdy nie zobaczycie, albo zobaczenie czegoś takiego jest, jest wyjątkowe i na dobrą sprawę ja w pracowni widzę coś takiego pierwszy raz. Widziałem, widziałem podobne obiekty w muzeach, widziałem w czasie różnych prezentacji, gdzie ktoś specjalnie przynosił kamienie takiego rodzaju, ale, ale tak, żeby dostał od klienta do oceny obiekt z kamieniami oszlifowanymi w taki sposób jak tutaj, no to zdarzyło się to pierwszy raz od czasu, jak w ogóle funkcjonuje w gemologii. Ok, to chodźmy sobie. Dzisiaj nie używam gimbala, dlatego że o, mogłoby mi to bardzo utrudnić życie. No i mam nadzieję, że to nie będzie zbyt niestabilne. Zobaczmy sobie, o jaki obiekt chodzi. Popatrzcie tutaj, mamy przepiękną, przepiękny wisior. Na pierwszy rzut oka taki troszkę Jugendstil, tak można by to określić. No i zobaczmy sobie na początku, co to są za kamienie, czyli włączyłem teraz komputer tak, żeby uruchomić spektrometr, czyli pierwsza rzecz to jest sprawdzenie, z czym w ogóle mamy do czynienia. I oglądniemy sobie jeszcze cechy probiercze na tym, na tym obiekcie, bo jest tu ich dość sporo.
I słuchajcie, może zacznijmy właśnie od tych cech. Zobaczmy sobie, jak to, jak to wygląda. Czyli tak, tutaj sobie to kładzę na takim zegarmistrzowskim, zegarmistrzowskiej podstawce. Ciekawe, czy to będzie w ogóle cokolwiek widać. Nie wiem, dlaczego ten obraz tak strasznie skacze. Słuchajcie, no nie widać. Nie jestem wam w stanie tego pokazać w takim układzie, więc musicie mi uwierzyć na słowo. To jest nowy kokosznik. Nowy kokosznik jako cecha podstawowa w, dla złota próby pięćdziesiąt sześć złotników. On jest z literką delta. Delta oznacza, że to jest probiernia w Moskwie. Oprócz tego są jeszcze te kokoszniki, te cechy dodatkowe, czyli w kole. I na każdym elemencie tego wyrobu jest jedno, jedno takie, jedna taka cecha. To świadczy o tym, że wyrób jest na pewno oryginalny. Ja może spróbuję Wam to pokazać, ale najpierw się zajmiemy tymi widmami. Już Wam tutaj pokazuję, bo zobaczmy sobie. Uruchomimy spektrometr. Włączamy go. Ponieważ znowu będę pracował jedną ręką, więc muszę sobie pomóc. No i oczywiście okulary, o których zawsze trzeba pamiętać. Laser może uszkodzić wzrok, jeżeli się przy osłonie podniesionej pracuje. No i teraz tak, tutaj mamy już ustawione wszystkie parametry, więc nie będę tego zmieniał. A tutaj mamy justowanie urządzenia. No i teraz tak, zobaczmy ten obiekt. Mamy kamienie czerwone. Zobaczmy sobie najpierw, co to są te kamienie o barwie czerwonej. No popatrzcie, bardzo typowy obraz. Wielokrotnie go Wam pokazywałem. To jest widmo fotoluminescencyjne korundu. Czyli właściwie nie ma się co zastanawiać, to są, to są rubiny, bo one mają bardzo ładną barwę, tak jak to zresztą widać. Może tak będzie lepiej widoczne. Bardzo ładną barwę. To są rubiny, tylko że jak sobie sprawdziłem, czego Wam już teraz nie pokażę, to są rubiny syntetyczne.
No i no właśnie, to jest takie ciekawe. Rubiny syntetyczne zaczęły być produkowane w roku tysiąc dziewięćset szóstym i były wtedy uważane za coś wyjątkowego. Po pierwsze, ludzie nie potrafili, po pierwsze był to taki szczyt myśli ludzkiej, technologia produkcji syntetycznych kryształów. Po drugie, był to, były bardzo trudne do oznaczenia dla ludzi, którzy po prostu ludzie nie mieli jeszcze technologii. To jest podobnie jak do niedawna były z diamentami syntetycznymi, że ludzie myśleli, że ich się nie da odróżnić od naturalnych, co oczywiście nie jest prawdą, ale, ale ludziom tak się zdawało. Zresztą do dzisiaj co, co któryś głupek powtarza taką, taką tezę. No i używano ich powszechnie, dlatego że nie było problemu z doborem barwy. Te, te kamienie były z doborem barwy i czystości generalnie. Nie było problemu z doborem i te kamienie generalnie lepiej wyglądały niż, niż kamienie naturalne. No, czyli tak, czyli mamy datowanie tego wyrobu już, że tak powiem, z dwóch stron, czyli pierwsza to jest ten kokosznik. Nowy kokosznik był używany od roku tysiąc dziewięćset ósmego do, do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego. Chociaż właściwie za już Z S R R nie było, wtedy raczej nie zajmowano się produkcją biżuterii, więc, więc to raczej należałoby uważać, że ten znak probierczy był używany do końca pierwszej wojny światowej, albo nawet może nie do końca pierwszej wojny światowej, a do początku rewolucji. No i mamy drugą wskazówkę, że to musiało zostać wykonane po tysiąc dziewięćset szóstym, dlatego że, dlatego że tam są te rubiny syntetyczne. No i to dobrze z sobą współgra. To znaczy nie ma jakichś takich, takich właśnie dziwnych rzeczy, że powiedzmy wyrób jest zbyt stary na to, żeby tam rubiny syntetyczne mogły być zamontowane. Dobra, no i zobaczmy sobie teraz ten drugi, zobaczmy sobie ten drugi rodzaj kamieni, ponieważ ich jest tu dość dużo, ale my wybierzemy sobie jeden. Zaraz Wam to pokażę. Zobaczymy, którym się uda trafić. Popatrzcie, jak wygląda widmo.
No i to jest dość takie dziwne widmo, widmo, które nie jest spotykane codziennie. Ja muszę postawić aparat jakoś tutaj, momencik. Musicie mi dać sekundkę, ponieważ muszę złapać to widmo po to, żeby móc Wam pokazać, co to jest za, co to jest za minerał. Spróbujmy je zrobić jeszcze raz. O, i mamy. Nawet tutaj lepiej, bo popatrzcie, pokazało nam się tutaj coś powyżej czterech tysięcy centymetrów do minus pierwszej. Możemy sobie wyłączyć spektrometr. No i już zobaczymy sobie, co to takiego może być. Czyli znowu szukamy na rów. Już Wam pokazuję, czyli mamy bazę rów. I zobaczmy sobie, może takie to poszukam poza kadrem. Czyli tak, ja sobie szukam tutaj, tak żeby coś się działo. Wylosuję, że to może być andradyt. No i zobaczmy sobie, czy rzeczywiście mam, mogę mieć rację. Znowu muszę to wziąć za kadr. Niestety, ale w tej wersji. No i popatrzcie, widmo bardzo podobne. Najpierw popatrzmy sobie na ramanowskie widmo, czyli to, które jest tutaj. Trzy szerokie pasma, jeden dublet. Tutaj u nas ten dublet właściwie się nie, nie pojawia. Popatrz, no tutaj jest jakieś takie przełamanie. Widać, że to może być. Zobaczmy sobie teraz ten obszar ramanowski. No widać, tutaj jest ten dublet. Ewidentnie. Czy nawet multiplet, bo to tak, tak by wyglądało. No i tutaj mamy już widmo w obszarze ramanowskim. Jeszcze co prawda trzeba by to było znormalizować. Momencik do O właśnie, do widma niespolaryzowanego. Już tam były trzy widma nałożone na siebie, to tu mamy triplet, tak jak widać. No i teoretycznie tu jest pasmo, tutaj jest pasmo i tutaj jest pasmo, czyli jest triplet. Później będziemy mieć dublet przy pięciuset mniej więcej. No nam tu akurat wyszedł triplet, ale ciekawe czemu tak. No i tutaj też takie dość szerokie pasmo. Najwyraźniej tutaj znacznie urządzenie, na którym robiono to widmo, które umieszczono na rów, jest o wiele bardziej, ma o wiele wyższą zdolność rozdzielczą niż to, które ja używam. Ewentualnie po prostu kamień nie jest właściwie przygotowany do tego, żeby wykonać to widmo. No i słuchajcie, w takim razie andradyt o takiej zielonej barwie. Tutaj znowu nie pokażę Wam tego pod mikroskopem, ale wewnątrz widać takie włókniste inkluzje. I te włókniste inkluzje są bardzo charakterystyczne dla odmiany andradytu, która nazywa się demantoid. To jest kamień bardzo rzadko stosowany w złotnictwie jako kamień jubilerski, dlatego że jest bardzo rzadkim kamieniem. To jest kamień wyjątkowy, dlatego że jest to jeden z niewielu kamieni szlachetnych, którego wartość może ulec znacznemu zwiększeniu, jeżeli posiada inkluzję. On posiada takie inkluzje, które nazywamy ogonami końskimi. Może spróbuję Wam to znowu tutaj znaleźć, pokazać na fotografii. Końskie ogony, w zależności od tego, jak są, jak są wykona-, znaczy jak są rozłożone w kamieniu, to niestety nie mam, nie mam tu fotografii tej inkluzji w tablicach gemologicznych, więc nie jestem w stanie Wam pokazać, ale na, na dużej fotografii. Natomiast jeżeli ten koński ogon będzie, to wygląda dosłownie jak koński ogon, jest, jest taki jakby pęk tych włókien, które wyrastają tak jakby z jednego miejsca. Jeżeli on będzie w ten sposób um, umiejscowiony w kamieniu, że ten punkt, z którego, z którego ta inkluzja, te inkluzje wzrastały, znajduje się w okolicach koletu, a te inkluzje podążają ku górze kamienia, w kierunku, czy tak rozchylają się ku górze, to to wtedy cena takiego kamienia bardzo, bardzo mocno rośnie. Więc to jest kamień bardzo, bardzo ważny dla gemologii z różnych powodów. Słuchajcie, kiedyś widziałem ofertę na sprzedaż kalibrowanych kamieni do dwóch kolczyków. I to były kamienie, w których każdy miał siedem karatów. Tam było równiuteńko siedem karatów, zostały specjalnie tak oszlifowane, były o idealnej czystości, idealnej barwie i te kamienie kosztowały po milion dolarów za karat. Łącznie czternaście milionów dolarów za, za te dwa kamienie. Po prostu demantoid w tak dużych kamieniach nie występuje w ogóle na rynku. To są zawsze kamienie małe. Więc co prawda nie tak małe jak te, bo tutaj w ogóle są takie bardzo drobne kamyczki, bardzo drobne okuszki. One na te małe w ogóle nie ma ceny w cenniku, trzeba było cenę estymować, żebym mógł wycenić ten obiekt. Natomiast no, standardem są kamienie właśnie o takich rozmiarach jak, jak tutaj w górnej części tego wisiora i to są, to są kamienie, które właściwie standardowo występują na rynku. No i teraz chciałem Wam pokazać właśnie tą wyjątkowość tych kamieni, dlaczego one są takie niezwykłe, że aż chciałem Wam to pokazać. No i to już sobie przejdźmy znowu do pokazywania obiektu. Popatrzcie, jak dam radę Wam to pokazać, ale powinienem dać radę, czyli tak, bierzemy sobie światło i spróbuję oświetlić te kamienie w taki sposób, żeby od tafli odbijało się światło oświetlacza. I ciekawe, czy się uda to. Uda się pewnie, tylko <laughs> widzę, że to jest trudniejsze niż mi się zdawało. Popatrzcie tutaj, od tafli odbija się światło, także widzicie całą taflę. I policzcie sobie teraz kąty, ile jest kątów na tafli. No, widać wyraźnie, że kątów jest pięć. Zobaczmy sobie inną taflę.
Na innym kamieniu. Tutaj też macie odbicie od tafli. I znowu, jeżeli to policzycie, ile jest kątów, to kątów będzie pięć. To samo tutaj, tutaj najlepiej to będzie widać. Słuchajcie, i to jest rzecz absolutnie fenomenalna, absolutnie niezwykła. To się zdarza bardzo rzadko i świadczy o tym, że te kamienie były szlifowane dawno, raczej dawno. Być może nawet to nie były kamienie szlifowane do tego wyrobu, tylko były szlifowane wcześniej i użyte jako, jako kamienie z recyklingu. Dlatego, że zasadniczo bardzo rzadko się spotyka, żeby kamienie miały symetrię pięciokrotną i siedmiokrotną. To jest, to jest rzadkość, to jest niezwykła rzadkość. To czasami zdarza się przy szlifach diamentowych również. I to są pojedyncze przypadki kamieni opisywane w jakichś wyrobach, które gdzieś tam spoczywają w skarbcach jakichś muzeów. Jeżeli mamy diament na przykład pięcio, z, pięcio, z pięciokątną symetrią albo z siedmiokątną symetrią. Co do zasady, w diamentach używano, jeżeli chodzi o szlify stare, używano symetrii czterokrotnej lub sześciokrotnej. Dzisiaj standardem jest symetria ośmiokrotna, natomiast właśnie siedem, siedmiokrotna symetria i pięciokrotna symetria kamienia to jest coś niezwykłego, coś, co właściwie nie zdarzało się nigdy. Są pojedyncze przypadki, no a tutaj mamy zasadniczo wszystkie kamienie, poza tymi najmniejszymi, bo tutaj, tutaj są takie bardzo małe kamienie, one są oszlifowane szlifem takim bardzo uproszczonym, właściwie po prostu nie było miejsca na to, żeby to oszlifować. Kamienie były za małe, zrobiono tylko po prostu je tak, żeby one pasowały do, do oprawy jako te kamienie akcentowe. Natomiast wszystkie kamienie większe od tych, od tych, które są oprawione na dole wisiora, one wszystkie mają symetrię pięciokrotną. I jest to, jest to tyle niezwykłe, że właśnie chciałem Wam specjalnie pokazać i uzmysłowić, że, w, że coś takiego występowało w gemologii, w szlifierstwie kamieni, nawet w szlifierstwie diamentów próbowano z osią pięciokrotną. Przy czym no, jest to dość trudne do wykonania, dlatego że pierwsza maszyna szlifierska, która była maszyną taką przemysłowo używaną do szlifowania, to była maszyna Peggem, czyli taka wyposażona w kołek, który wkładano w odpowiednie dziurki i w ten sposób i opierano kamień, znaczy drugą część tego kołka o specjalny suport i W ten sposób ustalano odpowiedni kąt. Więc wykonanie pięciokrotnej symetrii przy pomocy takiej maszyny było dosyć trudne. To samo dotyczyło, dotyczyło symetrii siedmiokrotnej. Dlatego ci szlifierze, którzy próbowali, z reguły zarzucali tego rodzaju eksperymenty, bo łatwiej było zrobić kamienie o symetrii sześciokrotnej, ośmiokrotnej, czterokrotnej. Nawet trzykrotna symetria w przypadku diamentów jest spotykana bardzo często, ale to wynika z tego, że diament, kryształ diamentu ma taką symetrię. Więc jeżeli robiono rozetę, to często nie zaokrąglano jej, ani nie robiono z niej łezki, tylko po prostu zostawiano naturalne ściany kryształu jako, jako podstawę i diamenty o trójkątnej symetrii są spotykane bardzo często w dawnej biżuterii, natomiast te z symetrią pięcio- i siedmiokrotną, to tak jak mówię, ogranicza się to do pojedynczych okazów opisanych w szczególnych rodzajach biżuterii. No i na tym, na tym pokażę Wam jeszcze raz ten, jeszcze raz ten wisior. Na tym wisiorze mamy tutaj jeszcze, to już nie będę Wam tutaj na siłę tego pokazywał, mamy tutaj dwie cechy probiercze, znaczy dwie cechy. Jedną cechą jest polska cecha probiercza z lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć z probierni warszawskiej. No ale ona tylko i wyłącznie mówi o tym, że ten obiekt znalazł się w Polsce. I jest tam jeszcze jedna bardzo ciekawa cecha, cecha wytwórcy, cecha częściowo nieczytelna, cecha, która zaczyna się od litery H i druga litera jest albo taka jak litera K, albo taka jak litera I, ewentualnie S. Więc nie wiedziałem dokładnie, jak to, jak się tym zająć. Natomiast okazało się, już Wam powiem, przeczytam sobie, kto to wykonał. Wykonał to Kagan Chain Borduk i on działał w Moskwie w latach tysiąc dziewięćset dziewięć do tysiąc dziewięćset trzynaście. I również bardzo mało znany twórca, krótko funkcjonował, właściwie to on prowadził sklep jubilerski, bardzo krótko funkcjonował na rynku. To też jest stosunkowo wyjątkowe. Oczywiście, że lepiej by było, gdyby to był, to była któryś z wielkich nazwisk. Natomiast tutaj zawężenie datowania jest bardzo takie dokładne w przypadku tego obiektu, co czyni go jeszcze bardziej wyjątkowym. No No i to myślę, że to tyle. Przenieśmy się teraz do, do studia, bo widzę, że tu się coś dzieje na, coś dzieje na czacie. W związku z tym może właśnie odpowiem na wasze pytania.